Szanowni Państwo, witam. Nazywam się Nikita Łoginow, jestem doradcą obywatelskim Stowarzyszenia OVUM i zapraszam do kolejnego spotkania serii Porady w czasach zarazy. Szanowni Państwo, w poprzednich spotkaniach omówiłem z Państwem takie instytucje jak kwarantanna, izolacja. Służyły one przeciwdziałaniu rozprzestrzenianiu się chorób zakaźnych. Na gruncie ustawy z dnia 5 grudnia 2008 roku o zapobieganiu oraz zwalczaniu zakażeń chorób zakaźnych u ludzi możemy znaleźć jeszcze jedno narzędzie, co zasady zwykle mniej dotkliwe w skutkach, ale również ważne i chciałem, żeby Państwo je dzisiaj poznali. Chodzi o nadzór epidemiologiczny. Proszę Państwa, o ile kwarantanna mogła dotyczyć osób zdrowych, ale na przykład narażonych na zachorowanie, a izolacja dotyczyła bardziej prawdopodobnych przypadków stwierdzenia zachorowania, nadzór może być założony tak naprawdę w każdej niemal sytuacji, jeżeli mamy osobę zakażoną lub podejrzaną o zakażenie. Z definicji chodzi o osoby zakażone lub podejrzane o zakażenie, które mają być poddane obserwacji. Obserwacja niekoniecznie musi się wiązać z ograniczeniem swobody przemieszczania się, na przykład tak jak izolacja czy kwarantanna. I wykonuje ją inspekcja sanitarno-epidemiologiczna w celu wykrycia biologicznych czynników chorobotwórczych lub potwierdzenia rozpoznania choroby zakaźnej. Jeżeli mamy do czynienia z nadzorem indywidualnym, chodzi o obserwację danej konkretnej osoby i nałożenie na nią w drodze decyzji obowiązków relacjonowania np. właśnie swojego stanu zdrowia. Funkcjonuje również nadzór ogólny, to znaczy inspekcja sanitarna zbiera dane właśnie m.in. z nadzorów indywidualnych oraz z innych źródeł, jeżeli chodzi o stan obecnie np. Epidemii czy rozprzestrzeniania się chorób i na tej zasadzie np. Może formułować wnioski czy zalecenia idące dalej do organów, do powiatów, do samorządów itd. Szanowni Państwo, nadzór nie musi wiązać się z konkretnym przypadkiem zachorowania, jeśli chodzi o naszą osobę. To może być niewielka styczność czy promil zarażenia tak naprawdę, który może występować w naszym przypadku. Chodzi na przykład o sytuację, gdzie ktoś w miejscu pracy na przykład zostanie stwierdzony, że zachorował na koronawirusa, no to w tym przypadku pozostałe osoby, które przebywają na przykład w danym budynku czy w danym miejscu i czasie, mogą być na przykład poddane właśnie nadzorowi, wyłącznie z racji ograniczenia ryzyka prawdopodobieństwa, że mogą się zarazić. Szanowni Państwo, jeżeli w naszym miejscu pracy zostanie wykryty taki przypadek, szanse są, że część osób na przykład będzie miała założoną decyzję o kwarantannie czy izolacji, ale tam, gdzie na przykład organy nie widzą potrzeby bezpośrednio ograniczania w tym momencie przemieszczania się, albo wystarczy im obecnie relacjonowanie tych informacji, będzie nałożony właśnie nadzór i tak jak w przypadku kwarantanny czy izolacji, nadzór jest nakładany w drodze decyzji, która na gruncie artykułu 33 ustawy o przeciwdziałaniu chorobom zakaźnym polega natychmiastowej wykonalności, nie musi być doręczana pisemnie, jeżeli są ku temu jakieś przeszkody, na przykład kwestia czasu.
I dopiero później ewentualnie otrzymamy ją na piśmie. Więc prosty telefon z sanepidu, że został na nas nałożony nadzór i w związku z tym musimy się zastosować do określonych czynności, jest wiążący. Dlatego należy go przestrzegać i ewentualnie, jeżeli mamy wątpliwości, dopytać się. Nadzór nie powinien być tak dotkliwy jak kwarantanna. Jego sednem jest obserwacja osoby, czyli na przykład pouczenie jej, jak ma na przykład mierzyć kwestie dotyczące stanu zdrowia, czy ma przekazywać tylko informacje o temperaturze, czy kwestie samopoczucia, może suchości w gardle itd., itd. To powinniśmy otrzymać przy okazji nakładania na nas obowiązku nadzoru epidemiologicznego i wtedy powinniśmy się regularnie, zgodnie z poleceniami, kontaktować z stacją sanitarno-epidemiologiczną. Jeżeli chodzi o kwestię codziennego funkcjonowania, to z racji stanu zagrożenia, jeżeli wobec nas została nałożona decyzja o nadzorze, jest podejrzenie przynajmniej możliwości zachorowania, stąd najlepiej ograniczyć życie towarzyskie czy wyjścia poza miejsce zamieszkania do absolutnego minimum. No i właśnie monitorować swój stan zdrowia, ponieważ dzięki nadzorowi możemy dość sprawnie przejść w razie potrzeby do innych środków. Jeżeli wobec naszej osoby powinna zostać zastosowana hospitalizacja, informacje zebrane w drodze nadzoru mogą to ułatwić i usprawnić. Dzięki temu wszystko powinno pójść szybko i sprawnie. Sam nadzór powinien trwać do 21 dni zgodnie z artykułem 34 ustawy o przeciwdziałaniu chorobom zakaźnym. Kwestia jest tylko taka, że tak jak nadzór może się przemienić na przykład w izolację czy kwarantannę w zależności od tego, co zostanie w jego toku stwierdzone, tak samo może być również nakładany kilkukrotnie, jeżeli na przykład są wątpliwości czy poważne zastrzeżenia co do kwestii na przykład wyników badań z tych, które są przeprowadzone w trakcie tego nadzoru lub z relacji, które zdajemy. Jeżeli stwarzają jakieś wątpliwości lub zagrożenie może być wyższe, no to w tym momencie instytucja może go na nas ponownie nałożyć. Jeżeli chodzi o kwestię wykonywania obowiązków nałożonych w drodze nadzoru, no to oprócz tego, że to jest obowiązek nakładany w drodze decyzji administracyjnej, policja ma prawo egzekwować wykonywanie tego obowiązku, ale w razie kontaktu, porozumienia i dobrej współpracy z organami prawdopodobnie do tego nigdy dojść nie musi, jeżeli chodzi o zastosowanie udziału policji. Dzięki nadzorowi indywidualnemu, jak i ogólnemu i zbieranym w ich toku informacjom zwiększamy szanse na sprawne i szybkie poradzenie sobie ze stanem epidemii. Wszystko, jak Państwo widzą, opiera się na komunikacji i współpracy. Dlatego w razie trudności i wątpliwości zalecam najpierw postarać się wyjaśnić wszelkiego rodzaju kwestie w ramach np. kontaktu właśnie z jednostką sanepidu albo na przykład korzystając z nieodpłatnego poradnictwa. Informacje na temat nieodpłatnego poradnictwa, pozostałych filmików z serii czy innych kwestii, które mogą Państwu pomóc, znajdą Państwo chociażby na naszej stronie internetowej stowarzyszenia. Z mojej strony to dzisiaj wszystko. Dziękuję serdecznie Państwu za uwagę, życzę zdrowia, powodzenia i miłego dnia.